Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i dzisiaj będzie odcineczek poświęcony mm, oficerom lotnictwa mm, i jaki fajne takie robiłem różne testy i co na nich wyszło. Słuchajcie, mm, mają myśliwiec, tutaj mamy ile, dwadzieścia cztery miliony około, tak, dwadzieścia cztery miliony około ma. Jest to ruski myśliwiec na mm, poziomie dziewięć kropka zero. I teraz tak, ja teraz tam pozdobywaliśmy jakieś nagrody, mm, jak sami możecie zauważyć, jakie ja mam w ogóle oficerów ulepszonych. Mam tu ulepszonych wszystkich tych sześciu oficerów i ja już na razie w tym momencie stopuję w ogóle ulepszenie oficerów lotnictwa, a teraz będę się tylko i wyłącznie skupiał na oficerach, e, lądowych. I teraz słuchajcie, mm, dzisiaj dosłownie przed chwilą ulepszyłem sobie tego oficera z lotnictwa, mm, Srebrną Kometę. Dlaczego? Ponieważ dla mnie, grając czerwonym, e, myśliwcem, najlepsze combo to jest właśnie Srebrna Kometa, mm, plus Wiedźma, ponieważ maksymalizujemy sobie tutaj zwrotność, którą ten myśliwiec się charakteryzuje, czyli sobie dodatkowo jeszcze to podbijamy o tam prawie dziewięćdziesiąt procent. Jak ja użyłem tej kombinacji, słuchajcie, zwiększenie siły ognia, tutaj trzydzieści procent dodatkowo punktów życia i tutaj również zwiększona siła ognia, zmi-, zwiększone przechwycenie i zwiększony o trzydzieści poziom, y, poziom życia. Wydaje mi się, że mega spoko jest combo. I teraz tak, takie, takie combo jest przystosowane do ataku na myśliwce albo mają ze słabszą siłą, albo z porównywalną. Wydaje mi się, że to jest najmocniejsza jak dla mnie kombinacja na ten moment. Ale słuchajcie, no nie miałem tego, tej kombinacji przez, y, trwanie tego levelu poziom, czy miasta poziomu czwartego. I miałem do wyboru tak, chciałem sobie na pewno wziąć Wiedźmę, ponieważ zauważyłem, że na myśliwcach bardzo ważna jest wytrzymałość. I miałem do wyboru, y, orzeł, y, polarny albo brzytwoskrzydły. I słuchajcie, orzeł jest najsłabszą kombinacją. I później zastanawiałem się pomiędzy właśnie polarnym upiorem i brzytwoskrzydłem. I powiem Wam szczerze, że kombinacja, e, bardziej opłacalna wychodzi z brzytwoskrzydłem. Ale tylko dla, dlaczego? Ponieważ słuchajcie, oni mają obydwoje te umiejętności, które zadają te obrażenia. Dziwnym trafem jest to, że te umiejętności są bardzo, bardzo słabe. Dlaczego? Ponieważ w normalnych atakach, na przykład jak armata, e, artyleria uderza w bazę, to oficer potrafi zadać o wiele więcej obrażeń z umiejętności niż same zwykłe obrażenia z jednostki. A w tym przypadku też tak powinno być, bo współczynnik dwa tysiące dwieście, bo to jest co cztery sekundy, to jest bardzo duży współczynnik, a pomimo tego, jak zobaczycie sobie czasami w, mm, report, raportach bojowych, to jest tak, że na przykład, nie wiem, myśliwiec dodał piętnaście milionów obrażeń zwykłych i nie wiem, trzy przecinek dwa obrażenia od umiejętności. Nie wiem, czy to jest bug, czy to tak słabo jest w ogóle, y, zliczane. Nie wiem dlaczego. Ale słuchajcie, co jest mega fajną opcją.
Ja grałem sobie Wiedźmę plus właśnie Brzytwoskrzydły. A dlaczego Brzytwoskrzydły? Ponieważ ta jego umiejętność, która spowalnia patrolowanie o pięćdziesiąt procent na cztery sekundy, to jest po prostu coś pięknego. To jest coś takiego ala jak łowca arktyczny na jednostkach lądowych połączony z Lucitą. Słuchajcie, dzięki temu mogłem bezproblemowo wyłapywać bombowce, ponieważ jeżeli dobrze się ustawicie, to znaczy dobrze się ustawić, już Wam to tłumaczę. Macie tutaj swoją jednostkę, którą atakuje jakiś tam bombowiec. Powiedzmy, że tym bombowcem jest nasz drugi myśliwiec. I on sobie tutaj atakuje tą jednostkę. I, i wiecie, że on przylatywał z tego kierunku, więc będzie wracał w tą stronę. To co ja robię? Ja swoim myśliwcem ustawiam się tylko tak, aby być tutaj na tej, na obrzeżach tej linii. Ja cały czas go atakuję, powiedzmy ma tyle samo siły, co mój myśliwiec. Atakuję go, atakuję go. Wyczuwam, że tam cztery do pięciu uderzeń jest i on będzie zawracał. I ja w tym momencie na swoim, już z wyprzedzeniem, widząc, że on odlatuje, poprzesuwam się cały czas. I dzięki temu, że brzytwo, brzytwo skrzydły go spowalnia o pięćdziesiąt procent, to on de facto nie ma prawa, nie ma prawa bytu, abyście go nie dogonili. Zawsze go dogonicie, przy tym, że jest cały czas spowalniany, bo on nie ma tego odejścia, co tam jest ta umiejętność w tych badaniach, gdyż te pięćdziesiąt procent cały czas to niweluje i w tym momencie jesteście w stanie spokojnie dojechać go po prostu jak słabszą jednostkę. Będziecie, on będzie cały czas przed wami uciekał, bo będzie wracał do bazy, a po drugie, wy sobie będziecie cały czas za nim latać i go niszczyć. I to jest mega fajna opcja, jeżeli przeciwnik ma dużo bombowców i was męczy i macie już tego dość, to ja bym sobie po prostu przełożył tutaj tego oficera z Wiedźmy na przykład na Brzytwoskrzydłego, aby mieć jeszcze większe bonusy do ataku i tak go męczył. I ja tak naprawdę dużo killi zdobyłem. I druga sprawa, ja będę chciał w tym momencie zrobić sobie tutaj combo tych dwóch ofi-, tego myśliwca na poziom przynajmniej osiem kropka zero z tym kombem. Dlaczego? Ponieważ to combo będzie mi spowalniało właśnie ten mój cel bombowiec uciekający, a to combo będzie cały czas go niszczyło. Mega fajnie się to na pewno będzie sprawdzało, ale jest to daleka droga do osiągnięcia tego. E, kolejny oficer, który będzie ulepszany, wydaje mi się, że z jednostek naziemnych przełożę się na pewno, wiecie co, oczywiście są ci fajni oficerowie do obrony bazy, tak, ale moja baza jest zbyt słaba, żeby się i tak bronić z, tą, z tymi, to tam te pięć sekund mnie nie zbawi de facto, czy ewentualnie zastanawiałem się nad biczowniczką, bo ona jest mega dobra jeden na jeden, czyli pod light tanka może by się jakoś sprawdziła, ale też bardzo fajną opcją dla mnie jest Bogini Wojny i ją będę chciał właśnie na pewno zrobić. I tutaj będę się chciał poświęcić przez najbliższy kolejny miesiąc do półtorej, żeby nazbierać sobie na spokojnie te statuetki.
Coś mi tam zostało tych statuetek, nie wiem ile, zaraz wam powiem. No siedemdziesiąt aż, no to w sumie nie jest już tak źle. Czyli potrzebuję teraz sześćset pięćdziesiąt statuetek, żeby ulepszyć tego oficera. I to combo, które wam teraz tutaj tłumaczyłem, tutaj mając tego brzytwoskrzydłego, jest bardzo fajnym kombem do łapania tych właśnie jednostek, tych bombowców przede wszystkim, bo w momencie, kiedy tutaj wpada powiedzmy pięćdziesiąt cztery miliony siły, nie bombowiec, tylko myśliwiec, to de facto te combo wyparowywuje bardzo szybko, ponieważ nie ma tutaj zbytnio dużo defensywnych umiejętności, które by jakby to utrzymało ich przy życiu, więc jeżeli jesteś, masz pięćdziesiąt cztery miliony, to takie combo jest fajne, jeżeli to ty jesteś tą słabszą jednostką z dwa razy mniejszą ilością mocy, to combo powoduje, że jesteś w stanie przynajmniej uciec i zachowując przynajmniej połowę swojego oddziału, to combo ginie błyskawicznie. Na to zwróćcie sobie uwagę, jak będziecie sobie tworzyć. Oczywiście to combo, tak jak Wam powiedziałem, jest mega fajne w momencie, kiedy macie czerwonego myśliwca, ponieważ boostujemy zwrotność. Do szarego myśliwca wydaje mi się, że lepszym kombem będzie na pewno brzytwoskrzydły, ponieważ on tutaj boostuje przechwycenie. Tak, i no i tak samo tu właśnie kometa też powinna być nie najgorszym wyborem. Te, to combo tych dwóch oficerów powinno dawać radę. To jest moje combo na yy, bombowiec. Nie jest ono najgorsze, tu powinna być wróżka, ale jej nie mam na razie. I w sumie póki nie uzbieram tutaj na ten myśl bombowiec osiem kropka zero, to też wydaje mi się, że nie ma sensu robić wróżki, ponieważ jest to zbyt mała inwestycja w porównaniu do tego, co może dać. Z sił naziemnych ja i tak tutaj widzicie używam głównie lekki czołg i tutaj sobie powolutku wracamy do poziomu dziewięć kropka dwa na tym M B. Tutaj właśnie wejdzie w to miejsce na pewno bogini wojny, bo zanim ja to skończę, to spokojnie zrobię dwóch oficerów i tu będzie najprawdopodobniej bogini wojny. I damy sobie jeszcze jednego ofensywnego, może biczowniczkę. Sprawdzimy wtedy, jak to się będzie fajnie miało, mm, kombowało. No, tutaj powoli będziemy tych oficerów niestety wypierać, no ale to jest taka siła rzeczy, że słabsi oficerowie odchodzą w zapomnienie. Będziemy wykorzystywać ewentualnie tylko je pojedyncze skille, y, do kombowania z innych oficerów. I to tak jak najbardziej będzie robione. Słuchajcie, yy, pamiętajcie o Discordzie, tam już jest bardzo fajna ilość, ponad dwieście osób, coraz więcej, coraz bardziej ten serwer jest aktywny. Yy, tutaj u mnie jest krótka informacja, zakończyliśmy właśnie Kair, całkowicie tutaj ma-, pozdobywaliśmy nagrody z przymierza. Tylko i wyłącznie nie udało nam się zdobyć tej nagrody, chociaż nie wiem dlaczego do końca jej nie zdobyliśmy. Ona była chyba w planach do zdobycia, ale może coś tam jakieś dyplomatyczne weszły sugestie. Poza tym udało nam się, jak sami zobaczycie, wszystko tutaj pozdobywać, więc dość dużo tych nagród się udało w tym momencie pozyskać.
Dlatego jesteśmy, byłem w stanie się dość mocno wzmocnić. Siła teraz mojej bazy to już jest dwieście sześć milionów, przekroczyliśmy ten magiczny pułap dwustu milionów. Spoko, cieszę się, teraz kolejnym tam achievementem będzie dwieście pięćdziesiąt, a później już trzysta milionów. No, troszeczkę nam to zejdzie. Słuchajcie, około, nie wiem, sto milionów, dziewięćdziesiąt milionów mocy to jest prawie pół roku gry u mnie, bo ja pamiętam, że jak zacząłem streamować w listopadzie czy w październiku, do teraz, do kwietnia, maja, to powiedzmy jak takie troszeczkę więcej może niż pół roku, to około te dziewięćdziesiąt milionów się udało zdobyć, więc no, nie, nie jest najgorzej, ale oczywiście mogło być lepiej. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!